Dzisiaj przepis na pyszny schab pieczony ze śliwką. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania pieczonego schabu będziemy potrzebowali kilograma mięsa, łyżeczka soli, pół łyżeczki pieprzu, trzy łyżeczki majeranku i suszone śliwki. W mięsie musimy teraz wyciąć kieszonkę, do której będziemy pakowali sobie śliwki. Najlepiej zrobić to długim i cienkim nożem. Wbijamy go w środek i przebijamy do samego końca. Możemy poobkręcać. No i staramy się zrobić taką kieszonkę. Dziurkę mamy już zrobioną. Oczywiście wcześniej mięso sobie umyliśmy. Ładujemy teraz suszone śliwki do środka. Wpychamy najwięcej jak się da. Tak to wygląda. Następnie doprawiamy mięso. Wsypujemy wszystkie przyprawy i dokładnie nacieramy mięso z każdej strony. Mięso wkładamy teraz do rękawa do pieczenia. Mięso ładnie wygląda, więc nie musimy go wiązać żadnym sznurkiem, no chyba że bardzo chcecie. Jeśli mięso byłoby bardzo takie rozlazłe, wtedy można go sobie podwiązać. A teraz z worka wypuszczamy powietrze i związujemy. Tą wystającą część możemy sobie zawinąć pod spód.
Mięso wykładamy na blaszkę lub do jakiegoś naczynia i wkładamy do rozgrzanego piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół, na jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu minut. Po siedemdziesięciu minutach schab jest już gotowy. Na ostatnie dziesięć minut sobie rozciąłem folię, tak aby skórka się troszeczkę podpiekła. Trochę przystygnie i zaraz go sobie przekroimy. Mięso w całości przestygło, dlatego teraz pokażę Wam, jak wygląda w środku. Pięknie pachnie. Zobaczcie, jakie ładne. Mięso jest kruche, delikatne. W smaku bardzo dobre. Śliwka tak samo dobra. W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Sprawdźcie również moje pozostałe filmy. Dziękuję i życzę smacznego.